Tak jak Jaś Kapela powiedział, dziewiętnaście metrów kwadratowych wystarczy dla każdego człowieka do przeżycia. Ja bym tam z kotem, kaktusem i pieskiem Bilonkiem sobie żył. Yy, z przydziału z jedzenia na kartki, bylebym nie prowadził potężny Duńczak, Duńczyk ku chwale.
Tak? A ja tylko mam pytanie do ciebie, bo ty chcesz kupić samochód, nie?
No. Yy, no.
A wiesz, ile się płaci w Danii za samochód? Wiesz, ile, wiesz jakie tam się pieniądze...
Ile się płaci w Danii za samochód?
No dam ci przykład, bo ja ostatnio, wiesz co, słuchałem sobie...
No powiedz. A czemu cię interesuje zakup samochodu w Danii, przepraszam?
Nie, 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 tylko jako elementy, wiesz, bo mówisz potężny Duńczyk i tak dalej, że być może się, no jest, ale że być może by się inspirował tym, co się w Danii dzieje.
Potężny. No, a nie jest potężny? Powiedz mu to w twarz, no. No, no, no.
E...
dziewięćdziesiąt dziewięć procent podatku, panie Adrianie, partia Razem, dla pana wszystko.
No to uwaga, bo wiesz co, słuchałem sobie streamera akurat, który jest z Danii yy, i zaczął losowo opowiadać o tym, bo pokazywał samochody i ludzie mówią do niego, no to se kup, a on mówi, no to nie jest takie proste, bo to trochę kosztuje.
No.
I teraz upraszczając, żeby tu nie wchodzić w szczegóły, bo to tam końcówka odcinka.
No.
Generalnie jak chcesz kupić sobie samochód za pół miliona duńskich koron, czyli to jest jakieś dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy, bo tam sobie wcześniej sprawdzałem, tak, złotówek, tak, to w finale, ponieważ jest coś takiego jak podatek rejestracyjny, yy, i to jest, uwaga, to jest z czatu G P T, bo ja to tego szukam.
No. Złotych, tak? W przeliczeniu. Zarządzane i po prostu to jest kontrakt społeczny, który działa, że wiesz, że jest sens to zapłacić i chcesz to zapłacić, bo konkretne rzeczy z tego wynikają.
Mhm.
I masz jakby takie poczucie jedności w społeczeństwie, że ma to sens i działa. To jest jak, jakąś wersję, którą on mi opowiadał. Nie weryfikowałem temu, ufam mu, uf, bo jest kanałem popularno-naukowym i chodzącą encyklopedią i nigdy się nie myli. Yy, więc yy, to jest to.
Znaczy nie, no ten zaufanie w system ma duże znaczenie, my o tym sami rozmawialiśmy też.
Ale w Polsce,
No w Polsce to,
no z naszej perspektywy, to mówimy złodzieje.
no, czy ja jak słyszę, jak słyszę o tym, że na przykład miałbym, wiesz, teraz zapłacić jakiś tam ogromny podatek na rzecz dobra państwa, to czy ja mam w sobie jako obywatel teraz wiarę, że te pieniądze zostaną właściwie rozdysponowane i dzięki temu innym ludziom będzie żyło się lepiej lub nawet mi samemu?
O, lewaki.
No nie mam takiej wiary. Mam, mam bardziej poczucie, że iluś tam urzędników pomiędzy się do tego doczłapie, na koniec dowiem się, że była jakaś afera i ktoś to z***ał. To mniej więcej takie mam nastawienie, no.
Słuchaj, byś robił dzieci, to byś dostał osiemset plus.
Zwrot podatku.
Nie robisz dzieci, jesteś darmozjadem, to wypalaj. No i tyle.
<laughs>
Dziękuję. No i to jakbyś się przysłużył dla państwa, to byś dostał. I PiS rządził sprawiedliwie dlatego, no i dlatego nie mogę doczekać y, tutaj koalicji z Konfederacją i P S L-em.
No tak. <laughs> Tak.
Będzie super. Dobra, dzięki za uwagę, nie nienawidźcie mnie, jakby jestem po weselu, byłem w małej miejscowości, właśnie w tych lisich jamach, jak tam jeździliśmy, właśnie pod kościołem, po tym ślubie, tak ziomki podchodzą, jakieś tam piątki zbijają, mówią, co, to jest miasto, to nie twój klimat.
Dzięki bardzo.
Ja mówię, nie, no zajebiście, nie? W sensie czuć Nawrockiego w powietrzu, nie? <laughs> Ogólnie.